Siemanko, ja jestem ProMutancikXD, a to jest MineCraft. Powracam do tej gry już nie wiem ile razy, ale od mojego ostatnio, ostatniego pobytu w tej grze była wersja MineCraft jeden kropka jeden, czyli wiadomo, że to było bardzo... Znaczy, jak ja byłem ostatnio, to nie wiem, jaka by była wersja. Ale teraz mamy wersję jeden kropka jeden, czyli bardzo dużo się w grze zmieniło. Czyli możemy sobie ustawić yy, normalnie ją yy, takie coś ciekawego, języki. Ja mam... Nie patrzcie na to, to jest naprawdę yy, złe tłumaczenie. No dobra. Yy, wchodzimy, wchodzimy w grę. U, zapomniałem go usunąć. Dobra. Stwórzmy nowy świat. Nie będzie się nazywać tak jak poprzednio, tak głupawo, tak jak moja nazwa. Wiem, że się trochę zmieniłem od y, poprzedniego rozmyślenia. No ale no tak bywa, że człowiek się bardziej trochę dziwaczniej podchodzi do życia. Ale dobra, nazwijmy to ten let's play. Jak on by mógł się nazywać? Pro Pro M X D M Pro M X D M. Wiem, że to trochę się kojarzy z, z moją nazwą, ale to nic nie robi. Dobra. Jedziemy, generuje nam się teren. Muszę zobaczyć, czy nie usunąłem too many items. Uuu, what the fuck? <laughs> What the fuck? Nie, no takiego sobie skina ustawiłem. Dobra, nie ma. Dobra, możemy grać. No, dużo się zmieniło, jest pasek jedzenia, nie będę wam o tym mówić, bo teraz muszę się gdzieś schować, żeby mnie potwór nie zjadł. Hmm. Ale pierw muszę zebrać drzewo, więc to nie jest bardzo jakaś... Chciałem powiedzieć brzy-, brzydkie słowo. Jak będę chciał powiedzieć brzydkie słowo, to będzie tak zacięcie. Dobra? Teraz nie chciałem nic powiedzieć, tylko chciałem wam uświadomić, że będzie coś takiego. No dobra. No zbieramy drewno. To nic ciekawego. Jak każdy zbiera drewno. No, zbieram drewno. U, a tam nie sięgnę. Pamiętajcie, że, że musicie wszystkie drewno, jakie tu jest, musicie je wykorzystać, bo później są takie fle, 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 takie dziwne. Takie dziwne fleflaki. Wiem, że jestem trochę dziwnie nakręcony, ale dobra. Niech wam to już będzie. Ostatnia wiadomość pewno was przeraziła. What? Dobra. Nie idziemy w tą stronę, bo tu jest niebezpiecznie. Dobra. Może jakąś wioskę znajdę. Mm, to biegnę tam. Nie ma sprinta? O, jest sprint. O, sprinta dodali. Ja chcę zobaczyć wioskę. Ah, jak znajdę wioskę, będę mieć szczęście większe od J J Jokera.
Dobra, śmieję się tylko. Nie bierzcie mnie. Albo sobie znajdę jakąś górę fajną. Nie wiem. Nie ogarniam się. Prosiaki. Bym musiał od was wziąć do wyżarcie. Nie, dawaj, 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 dawaj. No, co za głupi świniak. Teraz świniaki jakoś dziwnie uciekają. I w buszu ich, i w buszu je trudno, trudno upolować. Aaaa! Chodź tu. Chodź tu. No chodź tu. <laughs> Odcinek jak gonić świnie. Wiem, że nie powinienem go zabijać, ale musiałem. Musiałem się znęcać. Musiałem się znęcać nad zwierzętami. Nie, ekolodzy mnie zabiją. <gasps> Pustynia. Albo zrobimy troszkę inny, inny let's play, tak jak inni. Osiedlimy się na pustyni. To jest coś mała ta pustynia. Ja tutaj bym sobie postawił chatkę. Osiedliłem się na pustyni. Góra pustynna. Albo na tej górze się osiedlę. Będzie fajnie. U. Tu już jakieś lagi. Jakieś lagi. A, bo się świat generuje. Dobra, dobra, spoko. A jak się świat generuje? Ale muszę znaleźć pierw węgiel. I tam. Jesteśmy hardcorem. <laughs> Znaczy ja jestem hardcorem. Tam jest dalej jakaś wioska. Muszę zobaczyć, co tu jest za góra. Nic ciekawego. Dobra, idziemy dalej. Odcinek będzie polegać na chodzeniu. W takich miejscach, takie jak są dziury, to zawsze jest lawa. A tu jest woda. Tu będzie węgiel. Nie. Możliwe, że za dużo gadam, ale tu jest Bóg. O, jest węgiel. To nie jest jakiś Bóg. Jak, jak myśleliście, że to jest Bóg, taki, wiecie, Bóg przez zamknięte, to to nie jest taki Bóg. Bóg, Bóg. Teraz się będę zastanawiać, jak się pisze Bóg. Czy przez G, czy przez K. <laughs> Wiem, wiem, jestem głupi. O, czas kopać, fajnie. A, time to mine. Nie, źle powiedziałem. Dobra. Mój angielski nie jest za dobry. O, węgiel dostałem chociaż. Spoko, dzięki. Albo tam taka jest. <gasps> Nie, ja nie idę dalej, ja idę tam. Nie ma bata. To znaczy bata gdzieś mam. Nie, nie ma bata, co wy chcecie. Nie oskarżajcie mnie o mieć. O, ten, o bata. Ja nie mam żadnego bata. <gasps> Zbugowane. Tam był pewno ten. Golem. Jaki golem?
O, tutaj, ale to jest trochę małe. Muszę zobaczyć, co tam jest dalej. Znaczy nad tym. Będą creeper, what the fuck? O, czarna owca. <gasps> Pamiętajcie, gdy czarna owca przebiegnie wam przez drogę, będziecie mieć pecha. A gdy czarny świniak wam przebiegnie obok nosa, to nie wiem co. Pa, same czarne owce. <gasps> Nie, to będzie normalnie szczyt sezonu. No i co mi chrumkasz, co? Mm, nie ma żadnego takiego fajnego miejsca. No kolejna czarna owca, no. To uważajcie na czarne owce. O, u nie. Chyba się góry zaczynają. What the fuck? Możliwe, że tego nie słyszeliście i właśnie tego nie mieliście słyszeć. Nie, no te góry są... Dobra, nie powiedziałem tego słowa. Powiem epickie. Te góry są epickie. Mm. Oczywiście y, muszę wam coś powiedzieć, oświadczyć osobiście, żeby się na mnie koledzy nie obrazili. <laughs> Nie no, żartowałem. E, ponieważ y, mój pewien kolega, tak, z klasy kolega, y, też robi let's play z Minecrafta, chociaż wy nie lubicie moich let's play z Minecrafta, ale on też robi, jak chcecie, to możecie wejść. Rasket sto dwadzieścia trzy. Znajdziecie go z pewnością. Robi let's play this Minecraft. Czemu ja go reklamuję? Ej, tutaj bym sobie taką górę, taką, taką, taką. Dobra, spoko. Idziemy do tej góry. Tam są bugi. Bugi, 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 bugi. A tu jest dziura. Dziura, dziura, dziura. I, i tam są owce. Owce chciały. Ciekawe, na jakim ja poziomie gram. Muszę sprawdzić, wiecie co? Sprawdzę. Nua! Oszukałem was. Oszukali. O nie, tam jaki fajny cave się wy-, wydzederował. Albo tutaj bym sobie... Wiem, co dużo gadam. Ale tutaj ten cave się fajnie. Muszę teraz jakoś zejść. Ja jestem hardkorzycą. Nie. Nie będę hardkorzycą, bo jeszcze zginę. Ej, ten cave jest... Wiem, za dużo używam przekleństw. Nie, ta góra jest epicka. Dobra. Zaje epicka. Muszę się bić jakoś tam. Ale już się chyba robi ciemno. Uuu, zombie. A, nie mam miecza. <laughs> Nie. Jestem, cicho. Je, jestem Blade Ninja i wszystkich normalnie podpalam. O kurde. Gdzie jesteś? Zabiję ci kilofa.
Hmm, zrobię sobie pochodnie, żebym chociaż coś widział. Co, cwaniaku, gdzie jesteś? Cwaniaku, chodź tu. Chodź tu. Masz creepera gdzieś przy sobie? Tylko bym nie chciał. Gdzie jesteś, zombie? Chodź tu. No nie jęcz mi tu, tylko chodź. Chodź tu. Gdzie się chowasz? Ja tam sobie jęczę. To tutaj będzie moja pierwsza baza. Tutaj będzie takie zaje okno. Zaje. I tylko tego zombiego bym musiał wykurzyć z mojej miejscówki. Bo mnie tu będzie wkurzać. Tak wy nie widzicie mojego planu, co zrobić z tą górą, ale ja widzę ten plan bardzo doskonale i bardzo ciekawie zapowiada się on. Tak, bardzo ciekawy. Tak jak jest bardzo ciekawe moje kopanie. Mm. Tutaj by mogło być takie okno. O, tutaj będzie takie okno, bo katarek nie łapie. Tutaj będzie okno. Gdzie jest zombie, kurde? Dobra, to sobie jęcz. Tutaj jakoś bym to musiał tutaj jakoś rozplanować. Nie będzie, nie będę tutaj obijać z bawełny, bardziej z większymi budowlami, raczej chcę przejść wszystkie achievementy i skończyć grę i do widzenia, let's play skończony. <laughs> Nawet nie wiem, ile już go nagrywam, ale troszeczkę już jest, ale dobra. Yy... Sorry za chwilę ciszy, ale musiałem się przysłuchiwać, co tam sąsiedzi gadają. A nie, to dziecko ryszy. Ja. Yy, nie wiem, jak to rozplanować do końca. Nie mam wełny. Czyli jak hardkorzyca spędziłem pierwszą noc w swoim tym. Dobra, muszę gdzieś postawić tego workbencha, bo go w kieszeni nie będę nosić. No kurde, jakaś zadyma się chyba szykuje. Dobra. Tutaj mam bardzo fajne wejście dla creeperów. Musiał stworzyć drzwi. Moje jedyne oświadczenie, muszę stworzyć dwie drzwi. Wiem, że nie będę robić symetrycznie, ale nie bijcie mnie za to. A miałem zrobić dwie. Eee, znowu będę musiał rozkładać. Kto wymyślił rozkładanie? Powinno klikać się craft. <laughs> Nie, klikać specjalny przycisk craft i koniec. I nie obijać tam bawełnę. Zrobię coś bardzo fajnym materiałem. Tak będzie wyglądać moja klatka schodowa. Tutaj będzie tak.
Yy, tutaj będzie tak, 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 tak. Tutaj muszę wykopać gdzieś wyżej. No więcej dirta. Nie mam więcej dirta. Bo chciałem postawić tutaj drzwi. Zajeb... <laughs> Śmieję się, no co, nie bijcie mnie za to. Nie bijcie mnie za to, że jestem aż taki głupi. To są schody? Tu nie. To tutaj trzeba zamurować. Hmm. Trochę mało mam tego, wiem, że jestem zakręcony i nie wiem. Muszę zobaczyć, czy są jakieś stwory. Jest jakaś wyjątkowa, bezpieczna okolica. A, bo dopiero zapada zmrok. <laughs> O, jest creeper. Wow, yo, creeper, yo. Najlepsze jest na tym, na kreatywie. Podchodzisz do creepera, on nie wybucha wcale, chyba że go pukniesz. Wiem, może to nie są prawdziwe informacje, ale tylko wam tak mówię. Żeby was zachęcić do łapania creeperów sobie. <laughs> Ale to słowo, co chciałem powiedzieć, nie jest przekleństwem. Panie monterze, czemu pan tak zrobił? Przecież ja jestem monterem. Dobra. <laughs> Koniec tego. Dwa creepery siedziały obok siebie dziś. I śpiewały la la la, wybuchnę dziś. Wiem, że zero rymów. Wiem, jestem strasznie stwórczy. Umiem śpiewać jak ta lala. Jak ta lala? O kogo mi teraz chodziło? Ten, kto wie, o kogo mi chodziło, niech napisze w komentarzach, to wygra kubkę dirta. Nie no, żartowałem. Wiem, wszystkiego nie biorę na serio. To muszę tutaj zrobić hardcore. A, klatka schodowa. Yo, mam klatkę schodową, yo. Możliwe, że przeżyję tą noc. Albo będę hardkorzycą. Dobra, ja chcę być hardkorzycą. Stworzę sobie mieczyk. Idziemy na creepery. A muszę wziąć moją pochodnię. Go, go. Siu. No nie mogę wziąć mojej pochodni. A jak to wygląda? Dings! Otwarte okno. Dings! Zamknięte okno. Wiem, wymyśliłem kolejny patent na okno. Ale muszę sobie stworzyć jakieś szybkie wejście. Tu gdzieś jakiś creeper. Z tego co pamiętam, tu były gdzieś creepery. Ale ich nie ma. Ej, to fajnie będzie wyglądać. Ale tam coś jest.
Tam jest alabastrowy zmrok. Myśli mrok. Nie, jak nastanie dzień, to kończę odcinek, dobra. Spoko, dzięki. O kurde, coś mnie goni. <laughs> Jestem hardcorem. Jestem hardcorem. Nie wybuchaj. No brawo, przyczyni-, przyczyniłeś się do śmierci pewnego pająka. Teraz mu będziesz kopać grób. Chociaż już mu wykopałeś dosyć. Niezłą dziurkę. <laughs> Bez skojarzeń, proszę. O, zombie. Tam jest trawa, zombie, gonisz mnie? Uwaga na creepery. Uh. Wiem, że jestem hardcorem i w pierwszą noc idę sobie na, na polowanko, na śniadanko, żeby wam się po prostu nie nudziło. Uhu. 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 Ale urwał. Ej, tu też są zajeb... <laughs> O, szkielet. Pierwszy szkielet. Kombo. Pierwszy, który mi zadał obrażenia. Wow. Ten skąd się wziął? Jeszcze gdzieś jest jakiś zombie. Dobra. Nabiliśmy drugi level. Level up. O. Super przejście jest. Bardzo wam dziękuję. Ej, są drzwi, to może tak zostać. Uhu. Dobra, nie wiem ile już się to nagrywa. Ale żeby nie robić czegoś takiego bardzo zbędnego, mamy dirta, możemy coś zbudować. I mamy to coś. Yahoo! Będę się cieszyć jak te murzyny z pewnego filmu. Znaczy one, znaczy te murzyny się nie cieszyły, one te... Oj, otworzyłem się. E, one są, one się, nie wiem, modliły, bo oglądałem kiedyś taki film, co <laughs> jakiś gość leciał samolotem, rzucił, rzucił butelkę po Coca-Coli, to było coś takiego. I tam przelatywał chyba nad Afryką, czy coś takiego. Przez tam, tam gdzie murzyni jakieś mieszkają. I oni się <laughs> modlili do tego ten i później zakopali, później małpa przyniosła te, te, ten, ten, no, tą butelkę do nich z powrotem i myśleli, że ta butelka jest przeklęta. Wiem, oglądam czasami głupie filmy. Nie wiem, jak się nazywał. Ale po prostu wiem, że był głupi. <laughs> Tak jak ja. Dobra. Ale ten zombie ucichł coś. To jest trochę dziwne. Wiem, że jak będę tak gadać przez wszystkie <laughs> odcinki moich let's playów, to będzie normalnie z moim gardłem gorzko. Gorzko. Bez cash. <laughs> A piecyk bym sobie musiał walnąć. A, są wszystkie podstawowe craftingi. Gorący temat. Czemu to jest gorący temat? A, przypomniała mi się znowu jakaś disco polo. Nie. Nie. Chyba że to nie jest disco polo. A tam. Dobra.
Chwila ciszy nastała. Myślałem, że tam Enderman się patrzy, a to kwiatki tam. Widzicie te dwa kwiatki? Myślałem, że tam Enderman stoi. U nie. Jakby tak Enderman mnie teraz zobaczył. No właśnie. Wykluczyłem Endermana z mojego. Co tak się zrobiło ciemno? Aha, piecek. A, zawali się. <laughs> Dobra, te, tego tu nie próbuję, to jest łatwopalne. Mam takiego fajnego patenta na taką kuchnię. Tutaj sobie taką kuchnię urwę, tylko potrzebuję ten drewno. Dobra. Siema, Creeper. Siema, Creeper. Chodź tu. Jakiś się dziwny. Jesteś dziwny, wiesz? Dziwny. Bu, dziwak. Nie, bo z tego co pamiętam... Kurde, jest straszny. Bu! Jest... No. <laughs> Z tego co pamiętam. Co ja miałem powiedzieć? A, nie pamiętam, dobra. Do mojej zaje kuchni, którą chcę tu zrobić, bym potrzebował tego, no... A, tego drewna jeszcze nie ma. Kurde, zapomniałem. <laughs> Chciałem powiedzieć, że, że chcę drewno z dżungli, jak dżungli jeszcze w jeden jeden nie ma. Do tu. O nie! O nie! Mój kilo! A teraz ja zrobię kamienny. Wiem, że powinienem sobie kamienny kilof dawno zrobić, ale dobra. Nie powiem angielskiego słowa, które by tu pasowało bardzo. Chyba psuję właśnie ten dom. Jest dzień! Można skończyć powalony odcinek. Dobra. To pamiętajcie, co macie robić. Ja jestem ProMutancikXD, czyli wiecie o tym, że mam bardzo dziwną nazwę. Jestem bardzo dziwny. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nie wiem, jak ten let's play będzie się nazywać. No dobra. Do zobaczenia i do zobaczenia i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Pa!